Pan Krzysztof Bosak jest już z nami. Dzień dobry, panie pośle.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. Myślę, że ma pan trochę powodów do radości ostatnio, czytając no nie tylko wyniki, analizując wyniki wyborów, które są takim twardym sondażem, ale także kolejne sondaże, które potwierdzają tą pozycję Konfederacji jako trzeciej siły na polskiej scenie politycznej. Ale zanim do tego przejdziemy, to zabieram pana na wycieczkę i prosiłbym o, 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 o odpowiedź na pytanie, jak pan przeżył te euro, czy pan je przeżył, pan je przeżywał, czy będzie, może pan je dopiero teraz przeżywał? Pewnie jakoś nie super, bo tam w tych przebitkach z warszawskiego Okęcia jakoś pan nie, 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 nie przemknął, nie przemknął pana sylwetka, nie witał pan naszych. Ja też nie.
Yy, nie, nigdy mi się nie zdarzyło witać żadnych yy, sportowców, ani w ogóle żadnych znanych osób na żadnym lotnisku, także proszę, żeby nasi piłkarze nie traktowali tego w żaden szczególny sposób. Yy, no przyznam szczerze, że niestety wczorajszy mecz, jak rozumiem, najlepszy ominął mnie, dlatego że mieliśmy taką sekwencję jak zawsze przed posiedzeniem Sejmu, czyli prezydium Sejmu, konwent seniorów, yy, posiedzenie klubu, jedno z dłuższych. Wczoraj dwie godziny siedzieliśmy i rozmawialiśmy.
<laughs> A pan w prezydium Sejmu jako wicemarszałek to niestety pewnie...
Niektórzy podglądali, Niektórzy na telefonach podglądali ten mecz, no posłowie obok mnie, ale, ale to za akceptacją władz klubu.
Kto podglądał? No nie, to...
Yy, pod, no, natomiast ja byłem skupiony wczoraj na, przede wszystkim na legislacji, która nas czeka.
No dobrze, legislacja, która was czeka, a czeka was kilka decyzji także takich bardzo trudnych z punktu widzenia Konfederacji. Jak pan zagłosuje? Rozumiem, że poprze pan wniosek, ten pierwszy na najbliższym posiedzeniu Sejmu ma być poddany pod głosowanie wniosek o uchylenie immunitetu panu Michałowi Wosiowi. Poprze pan ten wniosek?
Yy, deklarowałem, że, że, że tak. Yy, wczoraj mieliśmy długą i trudną dyskusję na ten temat, dlatego że tak, dlatego że z jednej strony mamy posłów, którzy są, posłów i byłych posłów, jak Grzegorz Braun, którzy są bardzo mocno przeciwko w ogóle uchylaniu immunitetów komukolwiek, bo uważają, że to jest...
W klubie? Pan poseł Braun jest przeciwko. No trudno się mu dziwić, bo
Ale to z zasady, bo to jakby
no ale jego działalnością też prokuratura się interesuje, więc trudno się dziwić panu akurat posłowi Braunowi.
już w tej chwili immunitetu poselskiego nie ma, będzie miał europejski, a <laughs> prokuratura się będzie tym martwić. Natomiast co, coś się ociągali, coś się ociągali, bo postawili mu ileś zarzutów, niektóre mocno przeterminowane i do tego momentu nic się nie dzieje.
Natomiast co do, co do byłego posła,
Ale mniejsza o to. Więc tak, ostra dyskusja. Ja myślę, że w głosowaniach każdy będzie głosował ostatecznie ze swoim, zgodnie ze swoimi przekonaniami.
czyli nie będzie dyscypliny, to nie będzie dyscypliny w klubie
Ja sobie przeczytam jeszcze wniosek prokuratury. Nie, absolutnie nie. To nie jest taka sprawa na dyscyplinę. Natomiast ja sobie jeszcze przeczytam ten wniosek, dlatego że zupełnie sprzeczne informacje też krążyły co do tego. E, Powiem szczerze, że jeżeli jedynym zarzutem w tym wniosku jest sfinansowanie tego nieszczęsnego Pegasusa, to dla mnie to Nie jest żaden duży temat, dlatego że serio.
Pegasusa. Serio? Znaczy pieniądze, które miały służyć ochronie, walce z przestępczością, ochro...
W walce z przestępczością poszły na system do inwigilowania przestępców.
No nie, ale tym systemem inwigilowano także opozycję polityczną.
Panie redaktorze, jak było nadużycie, to skarżmy tych, którzy zrobili nadużycie, a nie tych, którzy sfinansują. To wie pan, a, a jeżeli policja pałowała uczestników Marszu Niepodległości, to skarżmy tych, którzy finansują policję. Coś tam się <laughs> poprzewracało.
Jesteśmy safe.
E, skarżmy tych, którzy finansują policję. Przecież to jest absurdalne rozumowanie. E, nie ma żadnego przepisu, wedle mojej wiedzy, na chwilę obecną, który zakazywałby e, sfinansowania tego systemu. Nie ma też jasnej podstawy. Mamy typową lukę prawną.
Ale to wie pan, panie, panie, marszał, panie marszałku, ale ta, ale ta, ale ta analogia, ale ta analogia też jest trochę absurdalna, wie pan.
Służby specjalne często poruszają się w obszarze luk prawnych. Ale jaka analogia?
No, o pałowaniu uczestników Marszu Niepodległości.
No to niech pan weźmie jakiekolwiek inne nadużycie, tak?
Mhm.
Jakiekolwiek inne nadużycie, no i, i, i ma pan, ma pan analogię, którą pan chce. Jeszcze raz podkreślę, jeżeli nie znaleźli, jeżeli nie znaleźli na niego nic, poza tym, że pieniądze rządowe wyszły zamiast na remizy, garnki do koła gospodyń wiejskich, wozy strażackie w ramach kampanii wyborczej fundowane, inne rzeczy, tylko że wyszły na system, z którego później korzystały służby, to to jakby, nie wiem.
Czyli ja rozumiem, to, bo to wybrzmiało tak trochę... Po... A słuchał, a słuchał pan, panie marszałku, taśmy pana dyrektora Mraza?
Tak.
No i nie widzi pan, że to jest patologiczny układ i, i ja bym...
Widzę i dziwię się, że zarzutów nie ma za to dla, dla posła Wosia, a jeżeli nie ma. Bo podkreślam jeszcze raz, jestem przed lekturą tego wniosku. Jako jeden z pierwszych, jak się temat pojawił w mediach, zwróciłem się z prośbą o udostępnienie mi tego wniosku i dowiedziałem się, że jako członek Prezydium Sejmu ja tego wniosku na razie nie dostanę, bo pracuje nad nim komisja. Co więcej, drugi medialny wniosek, czyli w sprawie pana Romanowskiego, to w ogóle istnieje tylko w mediach. On z prokuratury podobno jeszcze nie wyszedł. Nie wiem, czy pan redaktor może go widział.
Ma być rozpatrywany, ja go nie widziałem, ale, ale, ale słyszałem z, z ust przedstawicieli Prezydium Sejmu, że ma być rozpatrywany na kolejnym jeszcze posiedzeniu.
Ja też go nie widziałem.
On idzie dużo dalej, bo tam jest mowa też o...
Ja jestem w Prezydium Sejmu i panie redaktorze, mówię panu, że nikt z nas tego wniosku nie widział, nikt nie wie, co w nim jest, więc ja nie wiem, na jakiej podstawie moi koledzy, koleżanki z Prezydium Sejmu się wypowiadają.
o... Nie widział pan tego wniosku. Mhm. Ale pana zdaniem
Być może wierzą w ciemno panu Bodnarowi. Ja nie wierzę mu w ciemno.
nie wierzy pan panu Bodnarowi? Myśli pan, że pan Bodnar wprowadza opinię publiczną w błąd i Prezydium Sejmu?
Absolutnie nie. No ja myślę, że pan Bodnar to ma problem jako minister sprawiedliwości z interpretacją porządku prawnego, który mamy w Polsce.
A jaki ma problem?
No na przykład taki, że media publiczne przejmował, yy, czy, czy niektóre jakby instytucje yy, zostały przejęte przez rząd yy, bez podstawy prawnej i jak prokuratura nawet, no przecież w prokuraturze on pozmieniał zastępców bez podstawy prawnej, bez prawidłowej procedury wynikającej z ustawy.
Ściga przestępców. Tutaj, wie pan, mamy taki bałagan w polskim systemie, w polskim...
No nie, no ale w ramach tego bałaganu mamy ustawy, które obowiązują, a pan Bodnar sobie je ignoruje.
Nie, ale bałagan, bałagan jest tak wielki, że ciężko zinterpretować, które orzeczenie sądu jest prawomocne, które nie jest prawomocne.
Albo na przykład powołuje...
Każda ze stron tego sporu, każda ze stron tego sporu jest w stanie kwestionować, czy sędzia biorący udział w składzie orzekającym był e, wybrany przez nową czy starą K R S.
Nie jest ciężko, panie redaktorze. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. To jest narracja pisowsko-kodowska, gdzie każdy ma swoich sędziów. Moim zdaniem podejście... No, panie redaktorze, wie pan, jak powinniśmy do tego bałaganu podejść? Tak jak zmuszony jest podchodzić normalny obywatel. To znaczy, jak jest y, y, wyrok, jak jest y, ustawa, to, to po prostu się to szanuje.
Jeśli jest wyrok wydany, jeżeli jest wyrok wydany przez sąd, to absolutnie sto procent zgody.
Zwykły człowiek się musi tak zachowywać. No właśnie.
Tyle tylko, że ludzie zasiadający w składach orzekających często nie spełniają kryteriów bycia sędzią.
No i prosta sprawa. Ale tak, panie redaktorze, my tak mamy od drugiej wojny światowej. I co? I żyjemy z tym.
Serio?
No.
To ja czegoś takiego nie słyszałem.
A dlaczego respektujemy prawo z okresu komunistycznego? Przecież to było państwo stalinowskie totalitarne, a my mamy pełną ciągłość prawną. Dlaczego? Oni w okresie stalinowskim i później spełniali e, zasady bycia sądem? Czy, czy może, nie wiem, powinniśmy zakwestionować całe. To jest stanowisko radykalnych antykomunistów, że powinno być zerwanie.
Ale dzisiaj, ale dzisiaj ci ludzie, ale dzisiaj ci ludzie zasiadają w, z nadania Prawa i Sprawiedliwości.
Starzy komuniści?
Oczywiście zasiadają w, w Trybunale Konstytucyjnym, jak pan Piotrowicz, więc, więc dobrze.
Też. Tak. Jak pan Piotrowicz, prawda? A wcześniej w Sądzie Najwyższym mamy jeszcze tych, co orzekali w stanie wojennym. No i teraz, panie redaktorze, jak pan pyta o moją opinię, to tak, w sądownictwie jest dużo ludzi, którzy nie spełniają i jest też dużo ludzi solidnych i którzy mimo patologii tego systemu pracują porządnie.
Panie marszałku,
Tylko że y, obywatel, czy ktoś w sprawie kogo jest wydawany wyrok, czy minister, nie jest od tego, żeby sobie wybierać. Ja to nazwałem w pewnym momencie, jak się połapałem, jak to wszystko działa, że oni sobie zrobili szwedzki stół, z którego sobie wybierają, co im pasuje. I to jest nieakceptowalne. To jest po prostu nieakceptowalne.
panie, panie, panie marszałku, jeśli będzie do Sejmu wpłynie wniosek o pozbawienie immunitetu i doprowadzenie do prokuratury i tymczasowe aresztowanie byłego wiceministra Marcina Romanowskiego, także z suwerennej Polski, poprze pan ten wniosek?
Znów, zobaczę, co będzie napisane w, we wniosku, bo pyta mnie pan, o, nigdy nie deklaruję głosowania w ciemno.
Mhm.
Natomiast sam pomysł, żeby aresztować posła <laughs> i wrzucić to do debaty medialnej bez jakiegoś uzasadnienia, wydaje mi się co najmniej dziwny.
Czy pan czeka po prostu na ten wniosek i wtedy będzie podejmował decyzję?
Już, już poprze...
A czy nie ma pan wrażenia, a czy nie ma pan wra...
A, a jakie znamy argumenty za aresztowaniem?
a czy
Postawienie zarzutów za nadużycia rozumiem. Rozpiżyli furę pieniędzy według politycznego uważania. Zrobili to mając ustawę, ale być może ją nadinterpretowali, tak?
potem, mata, potem, po, potem, potem mataczyli jeszcze, y, ustalając, y, jak zachowywać się, gdy przyjdą i pojawią się pytania.
Więc jeżeli...
I to też jest nagrane na taśmie pana Mraza.
Wydaje mi się, że mataczenie to jest zachowanie przed sądem czy w prokuraturze, a na razie chyba nie mieli jeszcze okazji mataczyć, bo Platforma i Lewica rządzą pół roku. I jak na razie to się jakoś powoli ogarniają, w tym sensie, że żadne zarzuty im nie zostały postawione. Ehm, Po prostu oni jeszcze nie mieli okazji mataczyć, jak to pan redaktor ujął. I pytanie, co można mataczyć w sprawie, która jest jasna?
Ale już się przygotowuje.
Bo rozumiem, że cała afera Funduszu Sprawiedliwości polega na tym, że zrobili to, co robią inne rządy, czyli rozdali pieniądze według swojej politycznej opinii. I teraz tak, znamy ustawę, na podstawie której to robili, znamy regulaminy rozdań konkursów, dokumentacja rozdań została zajęta przez nowy rząd, mamy kontrolę N I K u, C B A zajęło dokumentację związaną z wydawaniem tych pieniędzy w niektórych organizacjach beneficjentach.
I będzie się teraz rozgrywała sprawa sądowa związana z tym, czy oni wypełnili prawidłowo papiery, czy gdzieś się potknęli. Bo mamy do czynienia z wykwalifikowaną grupą prawników, która zajmuje się właśnie tego typu.
Sam pan powiedział, ale mamy też prawdopodobnie do, do czynienia z, ze zorganizowaną grupą przestępczą, jak mówią e, prokuratorzy.
I, i co, co, co tu można, niech mi pan powie?
I ja mam do pana pytanie, pytanie, pytanie o charakterze politycznym, wracając do głównej materii e, pana profesji.
O, to życzę prokuratorom powodzenia, żeby to udowodnili.
Czy pana zdaniem, mając to doświadczenie, które pan, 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 pan ma już wieloletnie w polskiej polityce, czy to jest koniec formacji SUWPOL, biorąc pod uwagę te wszystkie problemy, o których rozmawiamy?
Nie wiem, zobaczymy. Mo- moim zdaniem ta formacja jako samodzielny byt polityczny skończyła się w eurowyborach, jeżeli dobrze pamiętam, dziesięć lat temu, yy, kiedy wystartowała samodzielnie i nie przekroczyła progu.
Mhm.
A w tej chwili to po prostu funkcjonuje jako frakcja polityczna wewnątrz yy, obozu Prawa i Sprawiedliwości.
Czy to oznacza, że pan Zbigniew Ziobro, abstrahując i zniknie z polskiej sceny politycznej?
Jest na łasce, nie łasce Jarosława Kaczyńskiego. Nie wiem. No to, to jakby, wie pan, to, to po pierwsze...
Nie ma to dla pana znaczenia? Budując formację na prawo od PiSu, na prawo od S U W-u, to chyba ma dla pana duże znaczenie.
Ależ oczywiście, że ma, tylko ja nie będę formułował prognoz, yy, nie mając wystarczającej wiedzy.
Mhm.
Po pierwsze, pan Ziobro, z tego co wiemy, wszyscy ma problem z chorobą. Życzę mu zdrowia.
Ale abstrahuję od, oczywiście jak wszyscy.
Yy, mimo że się politycznie nie zgadzam z wieloma rzeczami, które robił. Yy, uważam, że to była wielka stracona szansa dla naprawy polskiego sądownictwa i prokuratury. Yy, to życzę mu zdrowia, jak każdemu człowiekowi, nawet wrogowi będę życzył, żeby wyzdrowiał, a później poniósł odpowiedzialność za złe rzeczy. To jest pierwsza sprawa. Druga. Politycznie, no jakby głęboko się nie zgadzam z polityką, jaką oni prowadzili. Uważam, że uwiarygadniali rząd Mateusza Morawieckiego w momencie, kiedy robił różne złe rzeczy. I odgrywali rolę takiego wewnętrznego opozycjonisty w rządzie. Niestety dla części wyborców skutecznie. I to moim zdaniem oni uczestniczyli w takim procesie zorganizowanego zwodzenia wyborców.
Organizowany proces zwodzenia wyborców.
Tak, a to, to cała demokracja się z tego składa, więc ciężko z tego robić zarzut. Yy, <laughs> niestety, panie redaktorze, niestety.
Tu się, tu się też byśmy pewnie nie zgodzili, ale nie chcę wchodzić już w takie filozoficzne trochę dywagacje na temat korzeni i fundamentów demokracji.
Chciałbym, żeby... No, no w każdym razie, wie pan, jeżeli, jeżeli ich rola w polityce się zmniejszy, nie będę za nimi płakał. Uważam ich tak jak cały PiS za, za jak to kiedyś Ziemkiewicz się wyraził, że, że Jarosław Kaczyński to jest lider, który ukradł polską prawicę, tak? Człowiek, który nie utożsamiał się z poglądami e, ani konserwatywnymi, ani suwerennościowymi, ani już w ogóle narodowymi czy wolnościowymi.
A ma pan, a ma pan,
Wywodzi się z tradycji P P S owskiej i objął przywództwo polskiej prawicy z nominacji was, czyli dziennikarzy głównego nurtu.
panie, panie marszałku, panie marszałku, proszę mnie nie wsadzać do jakiegoś ogólnego worka y, dziennikarzy, bo trochę się z tym słabo czuję.
To wyście z niego zrobili lidera prawicy, tak? A nie, nie utożsamia się pan ze środowiskiem dziennikarskim.
Ja się bardzo utożsamiam ze środowiskiem dziennikarskim, ale nie tworzę jakiegoś głównego nurtu. Natomiast mam do pana pytanie. Jak, jak pana, jak pana, jak, jak pana słucham, jak, nie będę tego komentował, jak pana słucham, to odnoszę wrażenie, że nie ma pan jako, jako, jako Konfederacja oczywiście zdolności koalicyjnej z PiSem.
Onet to jest serce głównego nurtu, jak Gazeta Wyborcza i T V N. To nie zarzut. To fakt.
Czy się mylę?
Proszę pana, my jesteśmy w stanie przegłosować dobrą dla obywateli ustawę nawet z Lewicą. Więc pytanie, co to jest zdolność koalicyjna?
Nawet z Lewicą?
No jasne.
To o tym też porozmawiamy. No zdolność koalicyjna to jest zdolność do stworzenia wspólnego rządu, bo teraz przechodząc do sondaży,
No jak się rząd zawali, to partie usiądą i będą ze sobą rozmawiać. To jest robota polityków. Jeżeli, bardzo ja apeluję, żeby nie uwiarygadniać w społeczeństwie takiej, takiego poglądu, że politycy nie potrafią ze sobą rozmawiać i zawierać ze sobą y, porozumień, bo to jest po prostu kłamstwo. W poprzedniej kadencji mieliśmy wielki spór y, y, tak zwanej strony demokratycznej, czy to jest centrolewica i y, tych, prawda, złego, autorytarnego tak zwanego PiSu. A jak trzeba było się dogadywać na K P O, to się z lewicą dogadywali po cichu, y, przecież y, z, z rządem.
ja po prostu, ja po prostu odnoszę wrażenie, że pan jest coraz, mo- coraz bardziej krytyczny w stosunku do, do oceny tego, co było w PiSie i tego, co jest obecnie, niż kilka miesięcy.
Jak trzeba było traktat lizboński przegłosować, to PiS, Platforma, Lewica, P S L przegłosowywali. Od dwudziestu lat niezmiennie, panie redaktorze.
Ale wydaje mi się, że coraz mocniej.
Jak PiS powstawał, ja byłem w innym środowisku politycznym, ja ich od dwudziestu lat krytykuję.
Że, czy, czy, czy ma, że, że jak staje się pan, stając się trzecią siłą w y, polskiej polityce, na co wskazują i wyniki wyborów euro, europejskich do Europarlamentu i dwa najnowsze sondaże, wczorajszy i ten dzisiejszy, o którym już mówiliśmy w przeglądzie prasy, pan się troszkę, nie chcę powiedzieć, nie chcę powiedzieć radykalizuje, ale, ale coraz mocniej krytykuje Prawo i Sprawiedliwość.
Nie mogę się zgodzić. Nie mogę się zgodzić. Przez cały dwudziesty trzeci rok kampanię wyborczą bardzo ostro ich krytykowaliśmy. Wcześniej robiliśmy to przez osiem lat ich rządów.
To jak pan, to jak pan chce z nimi zrobić w przyszłości rząd?
Najrzadziej głosowaliśmy z PiS-em. A to pan redaktor sobie, że, że, że chce.
A nie chce pan?
Ja bym chciał, żebyśmy jako partia prawicowa zastąpili PiS. Uważamy PiS za taką z naszej perspektywy trochę partię leśnych dziadków.
No i po takiej deklaracji, moim zdaniem, pan Jarosław Kaczyński nie będzie chciał leś, leśnych dziadków.
No tak, podobnie jak Platforma. O Tusku mamy tą samą opinię. Ten poziom bezwładu, jaki oni prezentują po przyjęciu pokolenie Kaczyńskiego, Tuska, to jest po prostu pokolenie schodzące ze sceny politycznej, które pazurami uczepiło się pozycji, które pozajmowało i nie jest w stanie, nie jest w stanie, no
Znaczy, Jarosław Kaczyński jest leśnym dziadkiem? Donald Tusk nie wygląda na człowieka schodzącego ze sceny politycznej, panie marszałku. Daj Boże, żeby każdy tak schodził ze sceny politycznej.
jakby każdy ma prawo do swojej opinii.
Nie no, odgrywa...
Ale panu się podoba, jak on rządzi?
A to ja od tego abstrahuję, bo ja...
To dlaczego pan mówi daj Boże? Właśnie nie daj Boże. Nie daj Boże, żebyśmy mieli takie rządy. Pół roku rządzą i nie wiedzą, co chcą zrobić w kluczowych sprawach. C P K nie wiedzą, co chcą zrobić. Stosunki z Ukrainą jakaś katastrofa. Przecież Szymon Hołownia pojechał teraz na Ukrainę, opowiadał tam komunały o przyjaźni, podczas gdy nie mamy żadnej sprawy z nimi załatwionej.
Mhm.
Daliśmy im wszystko, nie dostajemy w zamian nawet czegoś symbolicznego. Typu, nie wiem, to odblokowanie ekshumacji. Zaraz będziemy mieć kolejną rocznicę rzezi wołyńskiej. Oczywiście, jak zwykle, nie będzie żadnej pozytywnej decyzji, mimo że coś tam miało być, tak?
A słuchał pan przemówienia wygłoszonego przez marszałka Hołownię w parlamencie w Ukrainy w języku ukraińskim?
Nie słuchałem w języku ukraińskim, słyszałem w języku polskim fragment.
Okej.
Jeżeli jeszcze się okaże, że po ukraińsku przemawiał marszałek Hołownia, to, to już w ogóle.
No rozpoczął pewnie to taki grzecznościowy pewnie formuła, że się rozpoczyna w kraju gospodarza.
Szkoda, że zabrakło grzecznościowo takiego samego przyjęcia marszałka, jak przyjmowali brytyjskiego premiera.
Panie marszałku, panie, panie marszałku, Będzie pan kandydował?
Z flagami pięknymi brytyjskimi. W wyborach prezydenckich czy w prawyborach?
No to już proszę rozwinąć tę myśl, to co się wydarzy, bo to pan wie.
W prawyborach będę, w wyborach prezydenckich zdecydują wyborcy Konfederacji.
Czyli będzie, będą, będzie proces prawyborów w Konfederacji.
Pracujemy nad tym, żeby był.
A kiedy on, rozumiem, że to w tym, bo jest jakiś czas potrzebny potem do zbudowania już tego wspólnego, już wyłonionego w prawyborach.
To my sobie radzimy szybko. <laughs> Sztab wyborczy mamy gotowy.
Ale, ale te prawybory się odbędą, bo właśnie to jest ciekawe, czy będziecie budować, czy to w tym roku, czy w przyszłym, ale to, to raczej w przyszłym roku, prawda?
Nie mamy w tej chwili decyzji o kalendarzu prawyborczym.
Tak mi się wydaje, bo logika budowania...
Możemy zrobić w tym roku, możemy w przyszłym, to, to, to zależy. Też obserwujemy, co robią nasi rywale z innych formacji politycznych. PiS nie ma dobrego kandydata. Wiążemy z tym nadzieje dotyczące możliwości wprowadzenia też kandydata Konfederacji. No, idealnie by było do drugiej tury wyborów prezydenckich. Także zobaczymy. Moim zdaniem możliwości są duże.
A kto będzie pana kontrkandydatem w prawyborach? Kogo pan się spodziewa, przeciwko komu, no de facto przeciwko komu wystartować?
Jest jeden człowiek, który jest popularny wśród wyborców Konfederacji i konsekwentnie deklaruje start, to jest Sławomir Mentzen.
Mentzen.
Także
I zmierzyć, jest pan gotowy do starcia z nim w prawyborach?
myślę, że obaj jesteśmy gotowi. Obaj jesteśmy gotowi. Przejechaliśmy zresztą, no, przejechaliśmy razem Polskę we wspólnej trasie dwudziestego trzeciego roku, więc myślę, że obaj wiemy, na co nas stać, na ciężką pracę i na silne zaangażowanie kampanijne.
A jaką macie różną, jak, czym wasz, a czym się różni wasza oferta pana Mentzena i, i pana Bosaka?
Sławek jest przede wszystkim przedsiębiorcą, który wszedł do polityki, ale nie jest zawodowym politykiem i ciągle zajmuje się aktywnie swoim biznesem, wprowadził swoją spółkę na giełdę. Wydaje mi się, że zawsze przede wszystkim akcentował.
Czyli powinien zająć się biznesem, tak pana czy, czytam między, między wierszami, że od polityka nie...
Absolutnie nie. Zapytał pan, czym się różnimy. Ja się zajmuję przede wszystkim polityką, tak? Natomiast Sławek właśnie wprowadził swoją firmę na giełdę i ma sukcesy w biznesie, czego mu gratuluję.
Czyli Bosak na prezydenta, Mentzen na premiera.
Panie redaktorze, to jest nieprzewidywalne, jak następują rozdania funkcji w demokracji. Ubolewam nad tym, bo chciałbym, żebyśmy mogli się spokojnie przygotowywać i żeby była jakaś jasna ścieżka awansu w polityce. Niestety jej nie ma. Jest zamiast tego jeden wielki chaos.
Moim zdaniem to się odbywa na takich spotkaniach właśnie na, na piwie.
Na żadnym piwie nikt nic nie ustala.
Nie chodzi pan z panem Mentzenem na piwo?
Mamy... Nie, <laughs> nie.
Aż to jestem zaskoczony.
Nie, piwa z Mentzenem to jest formuła spotkań z sympatykami, natomiast my się spotykamy w Sejmie na spotkaniach władz Konfederacji, klubów i tak dalej. To są zupełnie poważne, poważne.
Ale nie jest pan sympatykiem pana Sławomira?
Jestem, ale jestem przede wszystkim jego współpracownikiem i jesteśmy swoje, nawzajem partnerami w ramach władz Konfederacji, tak?
No trochę pana prowokuje, dobrze.
Ja, ja rozumiem. Natomiast uciekła mi myśl wcześniejsza, która była moim zdaniem dosyć istotna.
Że podział, nie ma procedur.
Nie mamy żadnego przejrzystego systemu awansu, przygotowywania się do ról w polskiej polityce. Jest w tym dużo chaosu, ze szkodą dla polskiego państwa. Nie mamy też czegoś, co postulowaliśmy w programie politycznym Ruchu Narodowego już zaraz będzie można powiedzieć, że dziesięć lat temu, czyli jakiejś w ogóle szkoły kadr politycznych. Proszę zwrócić uwagę, my mamy uczelnie wojskowe, mamy system szkolenia funkcjonariuszy służb specjalnych, mamy szkołę dla sędziów, mamy szkołę dla prokuratorów, mamy szkołę wyższą dla pracowników służby więziennej, ale my nie mamy żadnej szkoły, która kształci ludzi do polityki, bo wydziały politologii nie zajmują się tym.
My nie mamy szkoły, która kształci do bycia członkiem korpusu kadry cywilnej, co jest moim zdaniem większym problemem, bo to jednak ci urzędnicy gwarantują ciągłość.
A K S A P?
No ale ci ludzie...
Ma, mamy Krajową Szkołę Administracji Publicznej.
No tak, ale czy, ale, ale czy ona rzeczywiście buduje kadry, to tu się chyba zgodzimy, że nie do końca to działa.
Znaczy poznałem, poznałem byłych ksapowców i uważam, że jest jakiś etos i jest jakaś wiedza, którą dostają. I można powiedzieć, że to powinno być trochę lepiej albo trochę gorzej, ale przynajmniej jest o czym rozmawiać. Natomiast do polity- polityka, politycy i ciała polityczne są najbardziej newralgiczne w całym tym systemie, bo ostatecznie politycy stają się decydentami. I systemu kształcenia polityków, jakiegoś systemu selekcji. Wczoraj byłem na jednostce GROM w ramach wizytacji.
Mamy mało czasu, a jeszcze kilka ważnych pytań.
Słuchałem o tym, jak wygląda selekcja do GROMu. I gdybyśmy mieli analogiczne reguły selekcji do polskiego parlamentu, jak jest selekcja do GROMu, to byśmy żyli w zupełnie innym państwie. O tym powinniśmy dyskutować, panie redaktorze, tak uważam.
Mam jeszcze, mam jeszcze kilka ważnych pytań, tak mi się wydaje, że są ważne, bo dotyczą na przykład spraw europejskich. Wiemy, że Konfederacja wprowadziła sześciu europosłów, A F D ma ich szesnastu i podobno trwają rozmowy na powołaniu nowej, nowej grupy.
Europosłów, tak jest.
Właśnie w oparciu o te bardziej prawicowe niż, nazwijmy to, to PiS, frakcji. Suwereniści. Słyszał pan o tym?
Yy, oczywiście, że słyszałem. Bardzo uważnie śledzę wszystkie doniesienia z Parlamentu Europejskiego. Trwają rozmowy pomiędzy w tej chwili wszystkimi delegacjami, grupami politycznymi. My, my przyjęliśmy My przyjęliśmy założenie, żeby rozmawiać z każdym z, spoza głównego nurtu, czyli nie z E P P, nie z socjalistami, komunistami, zielonymi, progresywistami, natomiast rozmawiać z prawicowymi politykami w Parlamencie Europejskim.
Także z A F D? Także z Alternative für Deutschland? Czyli w tym z, A F, z A F D.
Tak, w, w tym z A F D, w tym z, z Zjednoczeniem Narodowym, w tym z Partią Wolnościową z Austrii, z Interesem y, flamandzkim, z, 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 z Fideszem, jeśli byłby zainteresowany, z braćmi Włochami, z Voxem hiszpańskim, z każdą partią.
Z sympatykami pana Orbana. Potrzeba dwudziestu trzech eurodeputowanych minimum z siedmiu krajów. To chyba z tego obrazka, który pan opisuje, to się wyłania całkiem realna, całkiem realny scenariusz powołania frakcji suwerenistów w parlamencie.
Tak. Wszystko, moim zdaniem nie ma co za dużo spekulować, trzeba zaczekać zaledwie tydzień. Wszystko będzie jasne w ciągu tygodnia. Ja doradzam wszystkim, których to Interesuje cierpliwość w ciągu tygodnia, dlatego że termin na złożenie formalnych podpisów pod tym kto z kim jest do trzeciego.
Mhm, mhm.
I, i po prostu do trzeciego lipca. Więc my w tym tygodniu jest runda rozmów w Brukseli i zaraz będzie wszystko jasne.
A, a, a czułby się pan dobrze, gdyby no, po, polscy, polscy, polscy eurodeputowani z ramienia Konfederacji zasiadali obok w jednym klubie, no bo tym jest frakcja, z politykami, e, którzy wprost nawołują do... E,
No właśnie, do czego?
no, to, to są postfaszystowskie jednak e, postulaty, które niesie na sztandarach A F D.
To pisowcy, to pisowcy. Jeżeli jest postfaszystowskie, to kontynuacją polityczną rządząca obecnie partia Bracia Włosi wywodzi się z dawnego Alleanza Nazionale, dawna Alleanza Nazionale wywodzi się z dawnego M S I, a dawne M S I włoskie, część polityków miała korzenie w partii faszystowskiej, więc ta bardziej umiarkowana frakcja, jeżeli chce pan redaktor wiązać kogokolwiek z postfaszystami, to może pan powiązać tą tak zwaną bardziej umiarkowaną, czyli E C R, która współpracowała właśnie z partiami umiarkowanej prawicy.
Czyli PiS pan wiąże bardziej z postfaszystowskimi ugrupowaniami.
Nie, pokazuje po prostu, że operowanie osiemdziesiąt lat po upadku faszyzmu terminem, że ktoś jest partią postfaszystowską, ma odniesienie do włoskiej polityki w sposób uczciwy, a do pozostałych to to w ogóle jest niepoważne.
Mówił pan, że w polityce y, trzeba się dogadywać i to pełna zgoda, y, że jak trzeba, to rozmawiacie nawet o ważnych dla Polski sprawach y, z Lewicą. Czyli ja rozumiem, że, czyli ja rozumiem, że projekt ustawy o związkach partnerskich, który przedstawiła pani minister Kotula z Lewicy.
Jesteśmy gotowi. Zasługuje na odrzucenie, na nic innego.
Dlaczego?
A pani Kotula powinna zająć się poważnymi sprawami.
Ale to jest poważna sprawa, bo dotyczy setek, dziesiątek, tysięcy, dziesiątek tysięcy rodzin w Polsce.
Nie, nie rozwiązuje, nie rozwiązuje żadnego poważnego problemu, który w tej chwili dokucza Polakom. Polakom dokucza wdrażanie polityki klimatycznej, niszczenie budżetów gospodarstw domowych, natomiast tworzenie nowych osób prawnych.
Ale, ale, ale panie marszałku, czy, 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 czy osoby tworzące, czy osoby tworzące związki, pary tej samej płci to nie są Polacy?
Zależy którzy, no są i Polacy, i cudzoziemcy.
Nie, bo pan powiedział, że, że powinna się zająć sprawami ważnymi dla Polaków, a że Polaków takie rzeczy nie, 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 nie interesują, nie obchodzą, są drugorzędne.
Panie redaktorze, wszyscy mają pełnię praw obywatelskich. Ja nie powiedziałem, że nie interesują. Interesują, bo media rozpalają spór ideologiczny i w tym sensie interesują i mnie też interesują. Mam stanowisko konserwatywne, to znaczy uważam, że e, wszelkie progresywistyczne pomysły lewicowe należy odrzucać, bo to jest próba robienia rewolucji na prawidłowo funkcjonującym społeczeństwie. Uważam, że lewica ma pewną obsesję ideologiczną na punkcie seksualności, chce zmieniać i programy nauczania, i prawo, e, i włazić do sfery publicznej wszędzie z tym, gdzie tylko się da. I tą obsesję lewicy trzeba powstrzymać.
Tylko pięć krajów Unii, tyl, tylko pięć krajów Unii Europejskiej e, nie stworzyło ram prawnych dla związków, dla związków, e, które tworzą osoby tej samej płci.
Gratulacje dla wszystkich pozostałych czterech poza Polską. No i jaka jest racja, panie redaktorze, żeby tworzyć te ramy? Po co to?
No taka, żeby po prostu ludzie mogli żyć tak, jak sobie, tak jak chcą, a nie tak, jak im państwo.
No przecież mogą. No przecież mogą.
No nie, bo na przykład
Moim zdaniem postulat konserwatywny i zgodny z prawidłowym podejściem, szacunkiem do drugiego człowieka i praw obywatelskich jest taki, żeby za sposób prowadzenia swojego życia seksualnego, jeżeli nikomu dana osoba nie robi krzywdy, nie karać, nie karać, czyli depenalizacja homoseksualizmu, która nastąpiła, oraz yy, nie prześladować nikogo.
ludzie, którzy żyją ze sobą, ludzie, którzy żyją, ludzie, którzy żyją ze sobą od lat w związku, ludzie, którzy od lat kochając się, żyją ze sobą w wspólnym związku, pod jednym dachem, w sytuacji...
No i po co państwo ma się tym zajmować?
Nie, państwo ma nie przeszkadzać, a dzisiaj przeszkadza, bo na przykład, bo na przykład, bo na przykład nie, nie udziela tym, nie udziela tym parom, bo na przykład nie udziela partnerom prawa do wglądu do yy, dokumentacji medycznej.
No to nie przeszkadza, właśnie nie, wcale nie przeszkadza. Kiedy ostatnio mieliśmy inspekcję pod jednym dachem, że ktoś sprawdzał, kto z kim żyje? A dlaczego partnerzy seksualni mieliby mieć większe prawo niż członkowie rodziny albo niż przyjaciele? Jeżeli chcemy zrobić prawo związane z wglądem do dokumentacji medycznej, to zróbmy prawo dla wszystkich obywateli. Tak, żeby każdy mógł upoważnić tego, kogo uważa za stosowne. I absolutnie temu nie jestem przeciwny. Przeciwny jestem wyróżnianiu jakiejkolwiek grupy przywilejami na podstawie jej sposobu życia.
Ale to nie jest wyróżnienie i to nie jest przywilej. Dwoje ludzi dorosłych kocha się, są ze sobą od lat, szczęśliwą rodziną,
Ale ja też kocham różne osoby. Dlaczego one nie mają mieć te, tego samego prawa, co partner homoseksualny jakiegoś innego homoseksualisty?
bo nie jest pan, bo nie, nie tworzy pan,
No dlaczego?
bo nie tworzy pan z tą osobą, którą pan kocha, jak pan wspomniał, związku partnerskiego, no z tej prostej przyczyny.
No, czyli pan redaktor wprost postuluje, żeby związek partnerski homoseksualny wyróżnić ponad innymi relacjami społecznymi. A ja jestem temu przeciwny.
Nie, wyrów, zrównać, z, zrównać po prostu ze związkami heteroseksualnymi.
Z rodziną. A no nie, nie powinno być zrównania z rodziną, dlatego że rodzina to mężczyzna, kobieta i dzieci. I rodzina ma specjalny status prawny ze względu na to, że ma swoje znaczenie ustrojowe, że jest instru- instrumentem reprodukcji yy, yy, norm społecznych poprzez wychowanie i reprodukcji w sensie biologicznym, czy tam, gdzie się pojawiają nowe dzieci. I dlatego rodzina ma różne przywileje.
Ale są rodziny, ale są rodziny, które nie mają dzieci, w ogóle nie planowały i nie planują.
Natomiast inne relacje, na przykład homoseksualne konkubinaty, dzieci z tego nie będzie, w związku z czym nie ma żadnej potrzeby, żeby...
Ale są rodziny, ale coraz więcej młodych ludzi heteroseksualnych deklaruje, że nie chce, nie chce mieć yy, potomstwa.
I to jest problem. I to jest problem i porusza pan realny problem i o tym problemie powinniśmy zacząć rozmawiać. I to jest pytanie, czy, i to jest pytanie, które należy postawić, to znaczy, czy przywileje, na przykład emerytalne przywileje kobiet wynikające z dotychczas z przekonania, że, że kobiety wkładają ogromny wysiłek w wychowanie dzieci i w związku z tym mają szczególne przywileje emerytalne, czy one się dalej należą. Pani Kotula, jak chce się zająć równością, powinna zacząć od tego, bo mamy rażącą nierówność i w długości życia, i w czasie przebywania na emeryturze pomiędzy mężczyznami i kobietami. I to jest realna nierówność, która w tej chwili ma miejsce i, i pani Kotula otwarcie zadeklarowała brak zainteresowania tą nierównością, powiedziała o tym, że zajmować nie będzie.
Panie marszałku, Panie marszałku, dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze.
Dobrego, dobrego dnia. Proszę uważać, dzisiaj będzie strasznie dużo słońca i będzie bardzo gorąco.
W Sejmie mamy dobrą klimatyzację i dużo cienia. Dziękuję za przejażdżkę i życzę spokojnej dalszej drogi.
Dzięki. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Dzięki.